Cześć, witajcie. Zaczynam serię filmów dotyczących przygotowania podłoża, rozmierzania oraz układania płytek gresowych w formacie 80 na 80 z przenoszeniem delatacji na płytki. Do ułożenia płytek mam gdzieś w granicach 120 m2. Jest do ułożenia kuchnia, jadalnia, salon, przedpokój, hol, jeszcze jeden przedpokój, pokój oraz spiżarnia. Pokażę Wam, jak ja sobie tutaj przygotowuję podłoże, rozmierzam płytki, jakich używam do tego narzędzi, jakich używam materiałów. Zapraszam do oglądania, komentowania, subskrypcji mojego kanału. Pozdrawiam i życzę miłego dnia. A więc tak, tutaj się znajduje ta kuchnia. Ona jest tutaj oddzielona delatacją do słupa. Tutaj jest jadalnia. Tutaj jest salon. W tym miejscu znajduje się delatacja. Ta delatacja znacznie ucieka, nie jest w linii, więc na tej delatacji będzie naklejona mata kompensacyjna z Mapeya na S2. I delatacja zostanie przeniesiona na płytki, tylko będzie troszkę w innym miejscu. Tu jest kolejna delatacja, też będzie przeniesiona na płytki. Tak samo ta. Tutaj jest taki mały hol. Od tej tutaj delatacji i od tej tutaj będę zaczynał układanie płytek, więc tutaj powiedzmy będziemy startować. Tutaj jest taka mała delatacja zrobiona. Ona praktycznie w ogóle nie pracuje, jedna i druga. Więc tutaj po całości od tej delatacji tu aż tam do ściany będzie naklejony jeden pas maty kompensacyjnej, tak samo drugi pas będzie na tej delatacji. Więc tutaj jedynej delatacji, której nie będzie, to nie będzie tej. Też nie będzie. Zobaczymy, albo wytniemy ją po prostu w płytce. Ale prawdopodobnie ją wytniemy tu w płytce, a tej w ogóle nie zrobimy. Będzie po prostu mata w tym miejscu.
Tutaj jest taka mała spiżareczka, delatacja zostaje zachowana. Tak samo tutaj w progu, w tym progu. Tutaj jest taki, można powiedzieć, przedpokój mały z wejściem do łazienki. Łazienkę też będziemy robić w późniejszym czasie. Pierwsze tutaj tą podłogę. I tutaj jest pokój. Pokój taki malutki. Pokój będzie układany, można powiedzieć, na końcu. Zobaczymy, jak nam wyjdą te płytki tutaj i tutaj, żeby kontynuacją było wejście tam do tego pokoju, żeby po prostu fajnie to wyglądało wszystko. Nie ma nigdzie progów, więc to musi być zrobione porządnie. Tak, no to tyle z pokazywania. Zabieram się do roboty. Pozdrawiam, życzę miłego dnia.